dwudziestego dziewiątego czerwca w Murzynowie odbył się festyn charytatywny na rzecz małego Antosia. Zawody strażackie, występy artystyczne, a nawet pokazy lotnicze to atrakcje, które czekały na uczestników festynu.
Spotkaliśmy się dzisiaj w Murzynowie na festynie charytatywnym dla Antosia, mieszkańca naszej gminy, właśnie mieszkańca Murzynowa, by połowa serca mogła bić. W ramach tego festynu zorganizowane zostały pierwsze w historii gminy Skwierzyna dziecięce i młodzieżowe zawody sportowo-pożarnicze. Mamy około osiemdziesięciu zawodników, tak więc to się dzisiaj teraz toczy tutaj za nami. No ale cały festyn to jeszcze moc atrakcji, przeloty samolotów gaśniczych, pokazy. Połączyliśmy również ten cały festyn z taką akcją, którą również realizujemy, Bezpieczne wakacje. Pokazujemy tutaj, jak bezpiecznie zachowywać się w trakcie wakacji. Są pokazy pierwszej pomocy, no ale najważniejszy cel to zebrać jak najwięcej pieniążków właśnie dla Antosia. Bardzo serdecznie namawiam wszystkich do tego, żeby wspierali tę akcję. Ona jest również możliwa do wsparcia poprzez Facebooki, tak więc wszystkich naprawdę bardzo serdecznie do tego zapraszam i namawiam do udziału. Pomóżmy naszemu fantastycznemu mieszkańcowi sołectwa i miejscowości Murzynowo.
Mój synek Antoś urodził się z nieuleczalną wadą serca H L H S. Jest to, chodzi o to, że on urodził się z serduszkiem, które przekształcają w jedną komorę. Jego wada polega na tym, że wszystkie operacje, które musi przejść, jakby nigdy go nie wyleczą, tylko no tak brutalnie mówiąc, wydłużają mu po prostu życie. Więc on całe życie będzie walczył o swoje zdrowie, o swoją sprawność, no i tak naprawdę będzie walczył o swoje życie, e, krótko mówiąc. Pierwszą operację, jaką miałam, to miałam jeszcze w ciąży. Synek e, był jeszcze w brzuszku, jak była pierwsza operacja, to mieliśmy w Warszawie. E, potem synek urodził się w Łodzi i wszystkie jakby operacje przechodzimy w Łodzi. Tam jesteśmy pod stałą kontrolą w poradni kardiologicznej i w Instytucie Centrum Zdrowia Matki Polki.
W Murzynowie przyjechałam z córką na zawody y, młodzieżowej drużyny pożarniczej i wspomóc akcję charytatywną dla chorego dziecka. Pewnie, że warto pomagać, oczywiście, że tak. No każda pomoc, każda złotówka się liczy, cegiełka do cegiełki.
Przyjechaliśmy tutaj dużą grupą. Jesteśmy z miejscowości Słońsk.
E, Tam, gdzie urodziła się i mieszkała mama Antosia. Teraz jest tutaj w Murzynowie. E, Przyjechaliśmy ekipą, żeby właśnie pomagać i wspierać ten festyn. Akcja się cieszy dużym powodzeniem. E, Ludzie chętnie wrzucają pieniążki i wspierają Antosia. E, Pieniążki można wrzucać do puszek. Oprócz naszych stoisk mamy też wolontariuszy porozkładanych po całym placu. Tam można nas znaleźć.
Jestem siedmiokrotnym mistrzem Polski, brązowym medalistą Mistrzostw Europy. Na co dzień cały czas trenuję, studiuję i zajmuję się trenowaniem innych. Chciałbym tutaj wspierać Antosia w walce i jestem tutaj po to. Prowadzę tutaj taki mini, mini trening boksu. Każdy może sobie przyjść, założyć rękawice i potarczować ze mną, nauczyć się kilku technik. Ludzie przychodzą, ludzie się interesują, bardzo mnie to cieszy i oby tak dalej.
Dzisiaj zajmujemy się sprzedażą ciast. Jest to sprzedaż na cel charytatywny. Bardzo dużo mamy chętnych na ciasta, bo to są ciasta domowe, same pie- pieczone w domu i bardzo dużo osób kupuje nawet na wynos te ciasta.
Biegłam w rocie drugiej, byłam na zawodach. E, Biegliśmy w rocie drugiej, rozwijałam wąż. E, Podoba mi się to, co robią strażacy. E, Myślę, że w przyszłości też tak będę robić. Mnie fascynuje chyba pomoc e, ludziom, że można właśnie uratować komuś życie.
Mieszkańcy gminy Skwierzyna są bardzo z tego znani, że w sytuacjach właśnie takich, gdzie druga osoba potrzebuje pomocy, potrafimy się zjednoczyć, potrafimy pomagać i z tego naprawdę należy się cieszyć, że w tej sytuacji takiej kryzysowej zawsze możemy liczyć na drugiego człowieka i ilość dzisiaj, frekwencja na tym festynie jest tego najlepszym dowodem.
Chcielibyśmy bardzo podziękować wszystkim mieszkańcom i znajomym, też osobom, które tutaj przyjechały specjalnie dla Antosia i zechciały nas wesprzeć. E, Bardzo jesteśmy wdzięczni za pomoc, bardzo dużo to dla nas znaczy. Jest bardzo dużo atrakcji, więc też cały czas zachęcamy do udziału. E, I naprawdę bardzo dziękujemy z całego serca.